We are still here. Sony. Byłeś, byłyśmy w tam, tamtym, na maczy byłyśmy chyba.
Na, na, na maczy, no nie? No.
W tamtym roku.
Ej, to jest wasza uliczka?
Tak. Nagrywasz vloga? No. Jakieś urywki. Dawno nic nie nagrywałam i mam takie. <laughs> Marta weszła do schowka, tak. Thank you, bye.
A mam po- powiedzieć, czy mi smakuje?
No.
Nie.
Nie?
Mm-mm. Mm-mm. Jest taki ryż zlepiony z tą rybą i z tymi... z tym majonezem. Ja chuja, ja nie potrafię tak multitaskować.
Ma- Hello guys. E, najbardziej awkward dla mnie teraz sytuacja, czyli iść tak z telefonem i mówić do... Ah, I don't care. Dobrze, e, więc od czego by zacząć? Idę właśnie po dziewczyny. Jestem gotowa. A zabrałam, zabrałam rzeczy nad morze, bo mamy później w planie pojechać na plażę. E, I mamy w planie iść do parku, zjeść sobie śniadanie, bo jest dzisiaj piękna pogoda i I'm so excited. Odkąd zaczęła się jesień i zaczęły się takie chłodniejsze dni, to nie mam ochoty pić matchy. Mam ochotę pić, mam ochotę pić kawę.
Tylko i wyłącznie kawę. Jak tak się idzie z telefonem cały czas tak, to bardzo <laughs> boli mnie ręka. <laughs> Serio. Więc muszę sobie zrobić przerwę, tak. Okej. Dobrze. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Mm, zastanawiam się, czy ta kurtka mi dzisiaj pasuje do outfitu, czy nie. Może dziewczyny mi jakąś pożyczą. Boże, jak ja bym po prostu chciała je mieć na co dzień i przykładowo mieszkać z nimi albo zaraz obok nich. Jakbyśmy miały taką <laughs> wspólną szafę i wspólną garderobę, to by było coś pięknego. Boże, mogłybyśmy się wymieniać cały czas ubraniami. Miałabym takie, okej, nie wiem co założyć, więc otwieram szafę dziewczyn. Ach, kiss. Dzwonię do nich, bo jestem już pod szesnastką. Tak. Kiss. Kawy nie. Ja też nie wziąłem kawy. Uuu. Ale ja chyba też.
Tam dużo chcesz?
Więc w sumie wszystko teraz nagrywam. A, dzień dobry, kochani.
Dzień dobry.
<laughs> To jest nazwa piekarni. Dobrze. I co my tutaj mamy?
Kardamonkę klasyczną.
Nie wiem, co to jest.
Taki, taką słodkość, która jest obolana chyba karmelizowanym cukrem. Dobra, tak? Próbujemy.
Próbujemy. Od czego zaczynamy?
Od czego zaczynamy? <laughs> Może od tego, tym się bardziej uwalimy, dobra.
<laughs> Dobra. No. Ja się boję, że tym się bardzo uwalimy.
To rwiemy?
Dzięki. Ale proszę, jest to kolor. No, się zrobiłam takie, wiesz.
Mm.
Myślisz mi?
To jest cynamonka? Trochę smakuje jak cynamonka.
Trochę cynamon, a trochę tam jest czegoś takiego słonego, no nie? Czujesz to? Takie jakby miso? Trochę? Tak mi się to kojarzy.
No to nie jest jakiś marcepan albo... Nie. Mm-mm. To jest jakiś taki...
Nie, chyba nie. Czekaj, ta pani mówiła coś, ja nie wiem, czy nie jest coś z sezamem. Jeszcze ona takiego mówiła. Ona mi tłumaczyła mi to, ale nie pamiętam.
Mm. Wiem, z czym mi się to kojarzy.
No.
Były takie niedobre czekoladki. <laughs> Merci. Merci zawsze miały taki niedobry smak, co...
Marcepanowe?
Marcepanowy.
Nie, chyba takie y, karmelowe ala.
Inne. Takie coś, coś w tym stylu. I to był okropny smak, nikt zawsze zostawiali, wszyscy zostawiali te czekoladki. I to mi się z tym kojarzy.
Mnie tak samo jest z tym. Laska sobie pewnie pomyślała, kurwa, tą najgorszą bierze.
To ja czekam na test kardamonki.
To ja mam zawsze.
Dobra, to testujmy. Przepraszam, ja się na tym tak skupiłam. Nie też chcę.
Ale zaciąga są tam. No tak właśnie ja myślałam, że pada, a to chyba stamtąd.
Trochę jak też Juno.
Ej, czy to jest pieprz?
To nie jest kardamon? Nie. Mm.
Dobra była ta kardamonka.
Ale Marta ma jakieś uwagi.
Ale sama nie wiem, może za dużo jest tego kardamonu dla mnie? Że jakby te ziarenka są takie bardzo wyczuwalne i takie in, bardzo, inte, bardzo intensywne, no.
Bardzo intensywne.
Ale muszę jeszcze spróbować.
Czyli jakbyś wybrała to, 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 to co byś wybrała?
Chyba żadną z tych rzeczy. Nie, chyba to nie były do końca moje dzisiejsze dobre wybory.
Bun chyba był najlepszy.
Mhm. Bun był pyszny z serem.
Czy mogę wam dać do spróbowania? Jak
Zrobiłam ci już zdjęcie. <laughs> Bombki. Na choinkę.
Nie, na okno.
Tak myślisz?
siedemdziesiąt pięć taka jedna kosztuje, ale ładnie wygląda.
Dziewczyny robią zakupy, a ja, ja piję kawę i czuję się jak mężczyzna, który czeka na swoją, swoje dziewczyny. Bo nie wiem, czy mnie słychać, bo nie mam mikrofonu. Myślisz, że słychać, czy nie? Dam napisy. Tak. Nie chcę mi się dzisiaj chodzić na zakupy. Nic nie znalazłam.
Kochana, czy chciałabyś piwko zero? Połączenie piwo, cola i jogurt. Chyba mnie przesra. Oh well.
I really don't know what else to say to you.
Dla jednej osoby to jak ja bywałam sama, to mi było ciężko zakupić.
Zobaczymy, jak będzie. Chyba dwa te same. Ta? Czy ta? Takie kupiłam za jakieś dziesięć koron. Właśnie w jakimś vintage. Okej, i takie są jakieś takie turbo drogie.
Myślę, że najlepiej by było na przykład puścić sobie na nie w wakacje albo kiedy po prostu jak jesteś tak rozrepetowana. Ja też mam takie dziwnym krześle. To nie jest przyjemne. Masz poduszeczkę. No, ale wtedy ciężko sobie je zakrywać wtedy. Ale takie jedno krzesło?
Szymonkowi.
Będzie pożyczał mamie.
A teraz? Widać nas?
Też wielkie nogi. Długie nogi.
Możemy zrobić tak, że ja ci po prostu, bo ty mi
Nie wiem, od czego zacząć. Dawno nie mówiłam nic do kamery i dawno nie było vlogów, ale potrzebowałam przerwy. Potrzebowałam przerwy i żeby się skupić na innych rzeczach, żeby trochę wrócić do swoich rutyn, żeby zająć się po prostu życiem. Były u mnie dziewczyny niedawno. Jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, że je zobaczyłam. Za tydzień też wracam do Polski na tydzień. Idę teraz do parku. Biorę ze sobą journal, pójdę po kawę i mam w planie a, zrobić sobie Shadow Works. A wypisałam sobie pięć pytań. Mogę Wam zaraz przeczytać, jak już będę, jak już do tego usiądę, ponieważ ostatnio zauważyłam, że są we mnie różne emocje, a dlatego chcę sobie nad nimi popracować. Ja może miałam sama kiedyś takie myślenie, że ja chcę się pozbyć wszystkich swoich, wiecie, złych stron i nie akcept-, znaczy nie akceptować ich, ale po prostu nie zachowywać się tak, mówić sobie, że jestem taka, codziennie powtarzać sobie jakieś afirmacje, a i w ogóle nie uznawać tych złych stron, a jednak W każdym z nas są złe strony i jakby ten cień, on nie jest złym miejscem, tylko tak naprawdę jest częścią nas, którą po prostu trzeba zobaczyć i zaakceptować, a nie zapominać o niej, nie w ogóle odsuwać ją i mówić po prostu, że ja już nigdy tak nie zrobię i ja taki nie jestem, tylko po prostu zaakceptować to i, i to przyjąć. Carl Jung tak powiedział, że, że nie stajemy się oświeceni, e, wyobrażając sobie światło, tylko czyjąc świadomym ciemność. Więc tak, myślę, że trzeba się zagłębić w swoje cienie. Jakiś czas temu gdzieś tam pracowałam może nad tym trochę, ale bardzo, bardzo mało. Bardziej może sobie jakieś wyobrażałam rzeczy. Gdy przelejemy pewne rzeczy na papier, to stają się one bardziej zrozumiałe dla nas i bardziej je dostrzegamy, widzimy. No bo jednak myśli często uciekają, zapominamy o tym wszystkim, a gdy już pracujemy nad czymś, piszemy o tym, to myślę, że bardziej w nas to pracuje. Dziwnie się wchodzi i zastanawia się nad swoimi złymi stronami i nad negatywnymi rzeczami w sobie. I to jest trochę trudne. To nie jest przyjemne, tak wam powiem szczerze. Ale jest na pewno potrzebne. I, i przeczytam wam pytania. Takie pięć pytań, które myślę, że są dobrym startem, żeby w ogóle zacząć z tym pracę. Pierwsze pytanie to jest, co najczęściej próbuję ukryć przed innymi? Kolejne. Kiedy ostatnio poczułam emocję, której nie chciałam pokazać i co to było? Trzecie pytanie. Jakie cechy u innych najbardziej mnie denerwują i czy mogę zobaczyć je w sobie? Czwarte. Co we mnie boi się, że nie jestem wystarczająca? I ostatnie pytanie to jest, gdybym mogła bezpiecznie wyrazić wszystkie emocje, jaką jedną chciałabym wypuścić jako, jako pierwszą? <laughs> A tego nikt nie może, nie może zobaczyć. Kurczę. Ciekawe to jest. Siedzenie w parku przynosi jakiś taki nieprawdopodobny spokój. I takie zaufanie, że, że będzie dobrze. Nikt nie chciał tego widzieć. Nope. Nawet, nawet mi jest wstyd wracać do tego, do moich shadow works.
Jakoś jesień jest dla mnie takim właśnie momentem zatrzymania się trochę i wejrzenia w głąb siebie i zastanawia mnie to, jak czasami też my i nasze ciało, nasz umysł tak naprawdę samoistnie jakoś do tego dąży, bo no nawet zaczęłam pracę właśnie nad takim shadow work. Po prostu przyszła mi ochota na to, żeby jakoś bardziej się zagłębić w siebie. Rano czytałam sobie o jesieni w takim kontekście trochę spirytualnym, duchowym, naukowym też. I jesień jest właśnie takim idealnym okresem, który sprzyja temu, żeby zacząć pracę nad sobą, żeby przyjrzeć się swoim ciemnym stronom, swoim cieniom, bo, bo właśnie mamy mniej światła, liście zmieniają kolory i jakby to skłania nas do jakiejś refleksji, jakby do myśli właśnie o przemijalności, o tym, że nasze życie jest dosyć kruche, przemija i umiera, by później na nowo narodzić się. Też bardzo mi się spodobało, zaraz Wam przeczytam, bo akurat to mnie bardzo mocno zaciekawiło i chcę się jakoś bardziej zagłębić w ten temat, ale jedenasta jedenaście. Confirmation! <laughs> Dla Celtów koniec października był momentem, kiedy zasłona między światami staje się najcieńsza i duchy przodków miały wtedy najłatwiejszy dostęp do świata żywych. To czas refleksji, wdzięczności i kontaktu z tym, co niewidzialne. Energia świata kieruje nas do wnętrza. Kiedy liście opadają, my też możemy zrzucić maski i patrzeć na to, co naprawdę jest w nas. Uwielbiam porównywać nasze ludzkie życie do natury i siedziałam ostatnio w parku i po prostu obserwowałam drzewa, liście, jak spadają i pomyślałam sobie, hej, jakby ja czasami tak bardzo kurczowo się czegoś trzymam, próbuję coś zatrzymać w swoim życiu albo boję się to puścić, a jakby drzewa wiedzą, że mają puścić swoje liście, że liście mają opaść, bo wiedzą, że narodzi się coś nowego, coś, coś równie pięknego.
Więc myślę, że my też powinniśmy czasami po prostu odpuścić i nie trzymać tak kurczowo pewnych rzeczy. Strasznie po prostu dzisiaj jakoś tak skaczę między tematami, wybaczcie, ale <laughs> I don't know why. Nie wiem. Chyba po prostu przez to, że bardzo długo nie robiłam żadnych vlogów i gdy teraz dzisiaj zaczęłam, to mam takie, chcę o tym pogadać, chcę o tym pogadać, chcę pogadać o tym. I mam taką niepohamowaną ochotę po prostu mówić o wszystkim, ale koniec. <laughs> Koniec. Co dzisiaj? A rano, gdy myłam sobie zęby, to miałam takie, ej girl, jakby idziesz po paczki P R bardzo fajnych marek. Zatrzymaj się na chwilę. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów się nad tym. Dwa, trzy, cztery lata temu pisałam sobie o tym w dzienniku. Pisałam różne afirmacje, jakieś swoje marzenia i nagle kilka lat później jakby jestem tutaj i nie mówię, że wszystko się nagle spełniło. Spora ilość rzeczy się jednak spełniła mm, i też do czego dochodzę, to jest to, że wszystko przychodzi w swoim czasie i każdy z nas musi przejść po prostu przez jakąś drogę, jakiś proces, jakieś wydarzenia w swoim życiu, żeby, <laughs> żeby właśnie docenić je, żeby być gotowym na pewne rzeczy. I gdybym ja trzy lata temu miała życie takie jak teraz, z tamtym mindsetem, no, no nie, nie, to by się nie udało raczej. I ja po prostu wiem, że ja w tamtym momencie to czułam, miałam inne życie, miałam inny mindset, bo to wszystko przygotowywało mnie do tego, gdzie jestem teraz. I wiem, że aktualny mój stan też przygotowywuje mnie do czegoś. Do czegoś bardzo pięknego. I takie, wiecie, zdanie sobie właśnie sprawy, że ach, nie musimy mieć wszystkiego od razu. Główną myślą jest w moim dzisiejszym przekazie to, żeby się nie poddawać i żeby iść dalej za swoim głosem. Mimo że ja często chcę się poddać i mam takie girl, to nie ma sensu. W ogóle skończ i zajmij się normalnymi sprawami. Ale właśnie takie momenty jak ten na przykład dzisiejszy, <laughs> kiedy myłam zęby i sobie zdałam sprawę z tego, gdzie jestem, to daje mi taką właśnie motywację i wiarę, że ej, po prostu małymi krokami i nie od razu zobaczysz wielkie rezultaty, ale z czasem je zobaczysz i one przyjdą. Więc nie poddawajmy się, guys.